Oliver przyszedł do mnie, jak czyściłem teraz kamerę. No ja mówię, że nie, że nie dam ci teraz, bo czyszczę. Nie pobawimy się. No i on poszedł, pożalił się do Daniki. Zaczął marudzić, tak troszeczkę podpłakiwać i pokazywać paluszkiem na mnie, jaki to tata zły, niedobry, że kamery mu nie dał. Więc dałem mu tego Canona M pięćdziesiąt, dobrze mówię? M pięćdziesiąt. Teraz, żeby się pobawił. No i patrzcie, jaki jest dumny, że ma własną kamerę. Ale trzeba było, nie, nie nagrałem tego, ale musielibyście zobaczyć, jaką miał minę, jak mu dałem tą kamerę, nie? Taki dumny z siebie, że on ma teraz swoją. Turn on? You need to put battery. You want...
Nie, ale...
No, już mu się znudziło. Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski. Filipiny, Bohol, Carmen. Zaczynamy dzień. Siema, hi. <laughs> Zaczynamy dzień od zakupów. Na pewno mieliście taką sytuację, że otwieracie oczy rano, a wasza żona już stoi przygotowana na zakupy. Więc ja tak dzisiaj miałem. Otworzyłem oczy, patrzę, Danika stoi i mówi, idziemy? Ja mówię, gdzie? Myślałem, że mi się śni. No, a ona mówi, że na zakupy. No jesteśmy. Jeszcze śpię. Jest sobota, czternastego czerwca. Więc dzisiaj jest taki dzień farmerów, można powiedzieć, że ci farmerzy z okolicy przyjeżdżają i sprzedają swoje produkty. Dlatego dużo osób dzisiaj, może dlatego Danika chciała przyjść. W ogóle pełno ludzi, patrzcie. A mówią, że Filipińczycy nie mają pieniędzy, a wszyscy na zakupy lecą. Chcę się tu gdzieś przebić, ale nie wiem, czy mi się uda. Bardzo dużo ludzi. Okej? Wiecie co, ja wychodzę stąd, bo to nie ma sensu robić zakupów w takim tłoku, tu przecież ciężko przejść. Ale się wcisnąłem. Tragedia. Danika mówi, że dlatego tyle ludzi, bo kupują dla dzieci do szkoły artykuły szkolne, nie? No tak, bo dzisiaj jest czternasty, piętnasty niedziela. No i poniedziałek do szkoły. Jesteśmy już na markecie. Danika poszła po ręcznik dla mnie, taki malutki.
Ciastka, bułeczki. Ej. Wypieki. Mega połów dzisiaj mieli rano. Ron, jaka wielka ryba. Dla porównania moja ręka duża. Patrzcie się na to. Wybór. Kilka rodzajów. Ha? Oliver like this? Danika, how much you pay for shells?
hundred per kilo.
sto pesos za kilogram. A krewetki? Shrimps? Pi Mam, pila shrimps. trzysta. dwadzieścia jeden złotych za kilogram. Takie jest dosyć spore te krewetki. A te rybki tutaj to na surowo wcinają. Ale wielkie te ryby. A tutaj pani ma taką, już kawałek został jej tuńczyka. Tam widać. No, but you can buy, I don't want. Oto tuńczyk, ćwiartka. It's good? Maybe you can take one, yeah. Oh, sorry. How much per one? Huh? eighty? To nie wiem. sześć złotych? Dosyć spora ta rybka. Okay. Ah, again. Dance, dance.
Yellow, orange man sir na ma'am, ug puti.
A to co to, jackfruit taki mały? What is this, Danika? This one?
I don't know in English.
To wygląda jak jackfruit. Tabakę. Oni sprzedają.
Anak te.
I to się właśnie tą tabakę wkłada. Lumboj. Liście lumboja. Dobra, przeprowadziłem Jedenika teraz tu, w to miejsce, gdzie zawsze podglądam, jak oni robią te wiórki kokosowe. Chyba Marinie się nie chce za bardzo robić, a chciała zrobić ten sticky rice, więc te stare kokosy, widzicie? I będzie wiórki robił. A tu jaki podgląd mają C C T V na każde miejsce, każde stanowisko. Ale to chyba na każde stanowisko tu w szeregu. No, tak mi się wydaje. A nie, nie, okej, to, to stanowisko tylko. Może kradną. Przyszedłem do samochodu, gorąco, dajcie spokój. To nie dla mnie. Jeszcze na śpiocha, już w ogóle. Danika tam gdzieś lata, ja wziąłem zakupy, to co kupiła i przyniosłem tu i mówię, idę. Włączę sobie klimę. Strasznie gorąco. Strasznie, ale no widzicie. Yy, tak jak wspomniałem, w poniedziałek do szkoły dzieci idą, więc mnóstwo osób, plus ten, ci farmerzy, nie? Tutaj zdecydowanie lepiej, słuchajcie, niż, niż tam. <laughs> Jak przyjdę do domu, to będę musiał naładować tam baterię przy tej starej kamerze, bo oli się zniesmaczył. Dałem mu kamerę, a nic tam nie świeci, więc już mu się nie podoba ta kamera, woli to, co gdzieś świeci, więc naładuję baterię, włożyłem kartę. No i niech nagrywa. Zobaczymy, co z Vanessą nagrają. Pizza? Kurczaczki!
Yabi ni mo gamay ra.
Kurczaczki przyszły.
Bantay lang, bantay lang. Tuktok ko ni mo titing. Chick chick. Hi.
Kurczak, Oli.
Hala.
Gusto mo ba ay ay.
Hala.
Vanessa, say kurczaczek. Kurczaczek? Second. Kurczaczek. Louder, louder. Kurczaczek. O, say kurka.
Oh. Hala.
Kurka.
Chicken. Hala, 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 hala. Hmm? Kanag na.
Dziewczyny zajadają się muszelkami.
Asa may mong kutsara, nganong kana may mong kutsara.
Może ja bym spróbował też? This is, this is to eat or which one is?
Yeah, here, because this one have chili,
Mm.
spicy.
Can I try? Wow, very spicy. This one.
Yeah, but don't put chili on that.
May sili.
Ah, this is bandon.
That.
May sili.
Ooh.
Siya nagsili.
And he used the spoon to smash it.
<laughs>
Oh.
Saan?
O Jezu, wziąłem łyżkę, z którą rozgniatał bandon chili. Give me spoon.
It's not dirty because only put that.
Spróbujemy to. Jest dobre. Good.
Mm-hmm.
Hmm?
You want this?
No.
No.
You can give me one actually to try.
Kapay naman ito.
Ha?
How to take this?
Asudlanan don.
Dari.
O.
They're very small.
Siguro luto mo. Magkakata na. Ano taksan ba?
Mm-hmm.
Nawet nie poczułem, że coś zjadłem. Tak te małże takie małe. Wow.
Yeah,
Dobre. Very good. Danika, take this uh, fork from him. Zaraz kogoś albo siebie zrani.